Czuwaj, czuwaj, dzień dobry, witam serdecznie. Słuchajcie, w tle widzicie dwa samochody. Ja przyjechałem tym czarnym odwiedzić pewien obóz. A obok niego stoi taki czerwony samochód. Jest to samochód drużynowego tej drużyny. I wiecie, co w nim jest najlepsze? Poza tym, że to pewnie szanowany Fiat Seicento, to najlepsze w nim jest to, że stoi daleko od obozu. Kiedy wysiadłem z samochodu, pomyślałem, że ponieważ zaparkowałem obok samochodu drużynowego, to jestem bardzo blisko obozu. Na szczęście się myliłem. Musiałem przejść kilkaset metrów, żeby usłyszeć głos pierwszych harcerzy, którzy dopiero byli na skraju całego obozu. I tak sobie myślę, jak ja tego drużynowego w opór szanuję, że oszczędza harcerzom widoku tego samochodu, smrodu spalin, że pozwala im właśnie zapomnieć o tym świecie, który zostawili, żeby brać udział w Leśnej Szkole Wychowania Obywatelskiego. Drodzy drużynowi, drodzy duszpasterze, nie parkujmy samochodów na środku obozu, na placu apelowym. Parkujmy je na tyle daleko, żeby nie rzucały się w oczy. Wiadomo, że są nam potrzebne w czasie obozu, ale tak bardzo do tego obozu nie pasują, że zostawmy je tak, aby nam nie przeszkadzały. Czuwaj!